Witam Was na kolejnym odcinku z Pokemonów. Lecę sobie pod Pokestop, przy którym niby jest Magmar. Bardzo fajny Pokemon, kaczka ognista. Może mieć dużo C P i chciałbym go złapać. Za chwilę też będę miał jajuszka do otwarcia, więc będzie dużo się działo dziś. Shelmet, Omastar. O, piąteczka. Otwieramy sobie piąteczkę. Co to będzie, co to będzie? Pani sobie jakaś przejechała, się przestraszyłem. Dobra, jedna piąteczka, druga piąteczka. A za sześćset metrów będzie następna. Sunkern. No tak średnio bym powiedział. Średni Pokémon. No ale Sinostone'a znajdzie się. O, jeszcze level wbity. Kurde, wszystko w jednym odcinku. Dobra, jest Magmarek. Kurde, gorąco tu trochę jest. Żadnego drzewa. Dobra. Żółty. To bierzemy Greata. I na Curveballu weźmiemy go. Kurde, lagi na to mam. Kurde. Słabo coś internet idzie. Dobra, zaatakował. Dobra, nice, może wejdzie. Kurde. No i spinkolił mi. No co za dziadyga, ja tu tylko po niego szedłem. To może Omastar wejdzie. Omanyte, sorry. No kurczę. Dobra, nie curveballuję nawet. Rzucam prostą piłkę i tyle. No nie, no złap. Ucieka. Kurde, dwa Pokemony pod rząd mi uciekły. Dobra, kręcę Pokestopikiem. Piąteczka. Mareep. Shelmeta sobie złapię. Dobra, idę zaraz, bo już takie chmury są, że zaraz pewnie będzie padać, albo będzie burza. A zmoknąć nie chcę, bo mam router i telefon. Z ubraniami to już tam ciul, ale no urządzeń szkoda trochę.
Ajajaj. Kurde. Dobra. Pięknie, Dunsparce się złapał. Tam widziałem chyba dwa Chimchary. Zaraz zobaczymy, czy to dwa Chimchary były. Tak, można je złapać, zawsze to będzie więcej candy do... Zapomniałem w sumie, jak się ten Pokémon nazywa. Infernape? Tak, chyba Infernape. Kurczę. Chimchar, łap się, chłopie. Dobra, połapię sobie jeszcze trochę tutaj Pokémonów i idę do domu. Za trzysta metrów mam piątkę, a za trzy kilometry osiemset metrów mam dwie dziesiątki. Mam fajne te inkubatory, które skracają czas. Czas. Drogę. I chyba dzisiaj <laughs> jeszcze je przejdę. No tak chcę te dziesiątki wbić. Dzisiaj już dziesiątki mi wydropił. Um, co to było? Larvitar z dwudziestoma czteroma candy, Dratini z siedemnastoma i chyba Mareep z ośmioma czy coś takiego. Co to się tam stało? Coś się chyba stało na przejeździe, nie wiem, nie widzę. A więc lecimy do domku. Potem jeszcze może coś dogram. Jak sobie będę te dwie dziesiątki wbijać. Trochę ściszę, bo głośno mam muzykę. O, akurat jajeczko się wykluła. Piąteczka, co z piąteczki będzie? Jak będzie jakiś starter, to będzie git. Kurde, najgorzej co mogło być. jedenaście candy. Po co mi w ogóle taki Pokémon? W sumie dużo C P ma, jak na mój level. Będę mógł sobie go spower-upować jeszcze trochę. Zadanie zrobię sobie tym power-upem. Oraz będę miał fajnego tanka w miarę. Nawet. Do gymów czy do czegoś tam. Dobra. O, dziesięć jajek wyklułem. A i pomyliło mi się. Troszkę więcej przeszedłem dzisiaj już.
Dzisiaj już mam chyba, o, osiem kilometrów i siedemset metrów. No jest w miarę, ale chcę dobić dzisiaj do dziesięciu. Jutro sobie jeszcze pojeżdżę rowerkiem. Oczywiście mieszkam w Biskupi-, Biskupicach, na Stróży Kolonii. Pojadę sobie może do Trawnik czy gdzieś. Tam też w miarę Pokemony się respią. Może tam coś złapię. Nie wiadomo. Dobra. Co w sumie koniec tego odcinka. Elo i do następnego.